Znaczy w torze sterowania tutaj jest taki tranzystorek i on steruje tym tyrystorem, który steruje tym tyrystorem. Cześć, witajcie. Dzisiaj taka akcja. Jest ładowareczka na statek, taka porządna. 24 V. Ile ona tu ma? 20 amperów. No, tu jest płytka sterująca. Coś tam ona robi. Tu jest jakiś tam wielki transformator. Mamy takie mostki. W zależności, który się wkręci, możemy zasilać ją ze 110 albo 200-300 V. Tam jakieś wyprowadzenia. Tu jest podłączenie. Ochronny, faza neutral, plus minus, tu są pomostkowane jakieś dodatkowe obwody na jakieś oświetlenie, coś tam. Tu mamy dwie diody równolegle. Tutaj są dwie diody równolegle. Tutaj jest tyrystor, który steruje w zależności od tego, bo ono ma dwa tryby pracy. Ma tryb pracy manual, wtedy od razu ładuje jakimś tam napięciem trochę mniejszym. Jak auto, to jest teoretycznie w stanie osiągnąć wyższe napięcie i jest to wtedy kontrolowane przez tą płytkę, ale coś tutaj nie działa, także tutaj mam dwa akumulatory, 25,3 V, na razie płynie 0 amperów. Podłączę sobie tą ładowareczkę do prądu. Włączamy tryb auto. Nic się nie dzieje. Napięcie jest jak było. Nie płynie prąd. Natomiast w trybie manual coś tam się dzieje. Płynie sobie te 15 amperów, wiadomo, spada, bo napięcie na akumulatorach rośnie. Także ja się biorę za tą płytkę. Zaraz będę sobie szukać, co się mogło zepsuć. O, tu też. O. Wysadziło bezpiecznik. Ale nie działał amperomierz. Co jest na tej płytce? Na tej płytce jest stabilizator 5 V. Tutaj mamy microcontroller PIC. I tutaj mamy wzmacniacz operacyjny LM324. Jakieś tam diody. Tutaj się zworką ustawia pewnie wersję płytki. Zaraz popatrzymy. Pierwsze co to parametry kondensatorów. Znaczy zanim to jeszcze zobaczę, czy te 5 V ładne jest. Co się tutaj dzieje. Tu widzę jakieś dwie diody stabilizujące napięcie przemienne, bo tutaj przychodzi przemienne. Tu jest jakiś tyrystor wykonawczy, który mówi temu wielkiemu tyrystorowi, co on ma robić. Potencjometry do ustawienia napięcia prądu. I tutaj bezpiecznik polyfuse. Bezpiecznik polimerowy. Dobra, ja to ogarniam, co jest dalej i będę informować. Zamontowałem tą płytkę, tam sobie napisałem markerem, gdzie jest GND, gdzie jest plus 5 V.
No i te 5 V niby jest, ale jakieś takie niskie. Według mnie przy takim układzie powinno być równiutko 5 V. Także podejrzewam, że może być coś nie tak z kondensatorami i układem zasilania. Że ten układ jest obciążony i dlatego ta elektronika coś nie chce działać. Bo teraz jeszcze jest coś takiego. Te diody tak migają, jakby coś tam było nie tak z zasilaniem, jakby się coś resetowało. Nie wiem, tak jest moje podejrzenie, sprawdzę to dokładnie. Ok, mam w takim uchwycie serwisowym zamontowaną płytkę. I teraz tak. Tu mamy układ LM7805. Tutaj od spodu jest tak, zasilanie nasze idzie przez diodę i jest filtrowane na tym kondensatorku. Idzie na diody Zenera, to chyba 9,2 V czy 8,2 V, nie pamiętam. Przez te rezystory 100 do masy. Tak, ta ścieżka tu jest do masy idzie. No i zobaczymy sobie, po prostu zdejmę te kondensatory. Tego też od razu zdejmę. Zobaczę ich parametry, bo jeśli któryś z nich ma przywarcie, to może nam powodować właśnie, że zamiast 5 V jest te 4,9 i coś nie chce działać nam elektronika. Nie chcę też za bardzo grzać hotem, czyli gorącym powietrzem tego, bo taki gorąc, tak czy siak przy rozlutowaniu parametry tych kondensatorów mogą się poprawić. Więc zobaczę, czy uda mi się po prostu zdjąć lutownicą. Dobra, tu mam taki chiński testerek. Jeszcze jest gorący. Potem po prostu przytykam go i testuję. Niech sobie ostygnie. No tutaj zdejmę sobie kolejnego. Obeszło się bez większej destrukcji. Pierwszy trochę ostygł, aczkolwiek ja robię kilka godzin nawet sobie ostygnie. Tu mam zepsute, muszę trzymać ten guzik testowy. No strata 10% na gorąco. Zobaczymy sobie. To jest dużo.
Ciekawe, jak będzie później na zimno. Ten jest jeszcze ok. 2% jest ok na gorąco. Chociaż tak zobaczymy parametry tamtego, tylko poczekam tak naprawdę z godzinę, aż się ochłodzi chłopak. Dobra, może nie minęło pół godziny, ale 15 minut. I teraz tak. Kondensatory mają kilka różnych parametrów, dla tych, którzy nie wiedzą. I ten testerek jest w stanie to stwierdzić. Jest coś takiego jak procentowy, czyli utrata procentowa ładunku i ESR, czyli Equivalent Serial Resistance, czyli ekwiwalentna rezystancja szeregowa. I dla kondensatora najlepiej by była ona bliska zeru. Teraz tak, im kondensator jest mniejszy, tym jest ona wyższa. Zaraz sobie zobaczymy na tym kondensatorze, jakie on ma te parametry. Niestety tester jest zepsuty, muszę tu trzymać guziczkiem i one szybko znikają. Ok, coś tutaj się źle zapięło. Wykrył pojemność. Tak, 10 mikro, 2,5 straty, 5 ohmów, 5,8 ohma. Na tak mały kondensatorek SMD 5,8 jest ok. Te 2 do 3%, no mogło być lepiej, ale też uznajmy, że jest ok. Więc tamten jeszcze działa, nie powoduje nic niepokojącego, co by się mogło źle dziać. Tego zapniemy. On jest większy, więc teoretycznie powinien mieć mniejszą rezystancję szeregową, bo jest większy. To też zależy od jakiego, na jakie napięcie jest kondensator, ale może to sobie pominiemy. Wykrył C. I teraz tak, 0,15 kOhma, 10%, 70, zdeklarowanych 22. Czyli zdecydowanie nawet nie chodzi o pojemność. Chodzi o ESR. 0,15 kOhma, 150 ohmów, to jest bardzo dużo. I 10% straty to jest też bardzo dużo. Także tamte napięcie 4,9 V właśnie było podejrzane, bo to nie jest mocno zasilany układ. Jest stabilizowany liniowo na LM 7805, więc to tak wzbudziło moje podejrzenia. Także ja po prostu biorę ten kondensatorek. Zaraz znajdę taki, wymienię. Ten, mimo że jest dobry, też profilaktycznie wymienimy na jakieś dość długo żyjące kondensatory. Tutaj też jest jeden kondensatorek. No bo to ogólnie pracuje w dużym cieple, nie? Więc to się wymieni. No i zobaczę, czy to cokolwiek pomoże. Także widzimy się później. Dobra, mam kondensatory.
Elektrolityczne SMD 22 mikro 50 V, niskoimpedancyjne Panasonic, także nie w kij dmuchał. Tu mamy taki kondensatorek. Zaraz sobie ogarniemy, jakie ma parametry. Nie był jeszcze nigdy lutowany. Ja tak po prostu przyciskając zobaczymy, czy dobrze odczyta. Raczej tam się dobrze odczytuje. Porównałem sobie parametry nowego z tym, co było. Ok, ISR niecały 1 ohm, 0,7 spadku, 22 czy tam 3 pojemności. Także wyniki są petarda. Także tamten definitywnie był uszkodzony. Także ja go montuję. Świetne parametry. No. Potem zobaczę tamte małe. Ok. Pola lutownicze na płasko oczyszczone. Więc po prostu przykładamy go na płasko. Zalutowuję jedną stronę, zalutowuję drugą. I po temacie. Z jednej strony robię tak, że pierw podaję, roztapiam, sprawdzam, czy weszło dobrze.
Ale nie.
Jakoś tam siedzi. Teraz docisnę go. Jest na płasko. Tak to wygląda. Jak fabryka. Dobra, teraz sobie znajdę 10 mikro. Też Panasonica. Porównam parametry. Widzimy się za chwilę. Dobra, tu mam Panasoniki niskoimpedancyjne 10 na 16. 10 na 16 V. Tamten był 35, ale dałem 50. Akurat 35 nie było. 10 mikro 16 V.
Tutaj mamy napięcie zakodowane inaczej. Mamy 10 mikro, ale seria i numer mówi o tym. Mówi o parametrach, więc to już trzeba sobie szukać. Jakie parametry ma nowy. ISR 7.6 strata 2, czyli tamten jeszcze był w normie, bo miał około 5. To jest ten stary. No 5, 2,5, więc takie małe kondensatory mogą mieć te kilka ohmów. Im większy kondensator, tym mniejszy ISR. Można to przyrównać do czegoś takiego, że jak jest mały, to prąd ma ciężej, żeby popłynąć. Jak jest duży, to prąd ma łatwiej, żeby popłynąć. Nie wiem, taka analogia. Dobra, tak czy siak wymienię go na nowy. Tamten też zdejmę, wymienię. Jak już robimy serwis, to robimy serwis po całości, nie? Nie po łebkach. Tak, już tego nie będę nagrywał, żeby nie było za nudne. Wrócę, jak już to zamontuję i będziemy testować. No, teraz włączyłem ładowarkę na manual. Nie ma baterii podłączonej. Wcześniej ta jedna tak dioda tak migała, te inne tak robiły, nie? Było to takie coś dziwnego. Teraz miga. Także też widać takie pomrygiwanie, ale coś się dzieje, więc zaraz sobie zmierzymy napięcie tych 5 V i zobaczymy, ile ono sobie wynosi. Ciężko jedną ręką. No, napięcie 5 V teraz wynosi 4,96, czyli no bliżej tego nominalnego. Coś tak czułem właśnie, że jakieś takie jest przyniskie. Więc 5 V mamy, ja zaraz potestuję. 5 V mamy, więc zaraz potestuję, jak to ładuje.
I teraz tak, co się działo w trybie... A, jeszcze mam niepodłączoną baterię, więc moment. Dobra, jest 25,5, nie płynie żaden prąd. Tutaj mamy, no tam jakoś tam sobie mamy. Daję manual. Pokazuje jakiś tam stan ładowania. Amperomierz nie działa, może jest zepsuty. Tu jest 10 amperów, 29,7. Wyłączam manual. Przełączam na auto. Coś tam sobie mryga. To jest chyba jakiś soft start, tak było napisane w instrukcji. Teraz poszło na tam jakieś 4 coś amperów. O. No i mówi, że bateria jest naładowana, bo mamy ile? 28 V, 3 amperki. I mówi, że jest naładowane. No i mamy 28 V, 2,2 ampera po jakimś czasie. Tu jest tyle. Nie wiem czemu amperomierz chyba nie działa. Nieważne, ważne, że ładowareczka działa. Także ja się bardzo cieszę. No. Tutaj na manualnym idzie mocniej, słychać jak się gotuje. 30 ponad voltów, 6 coś ampera. Czyli w auto ona się tam auto buforuje na mniejszym napięciu. No i raz na jakiś czas te manual pewnie powoduje taką konserwację tych baterii, bo to na statku, więc te baterie pewnie są jakieś o wiele większe. No, także bardzo sprawnie naprawa poszła. A dlaczego? Ano dlatego, że wcześniej robiłem taką samą ładowareczkę, tylko całą elektronikę rozkminiałem chyba z miesiąc. Pisałem do tej firmy, oni chyba z jakiejś Danii, Norwegii, no to jest skandynawska firma. Pisałem, prosiłem o schematy, tam próbowałem z programami tego pika się bawić. No i się okazało też podobnie, że tam były winne kondensatory. Także tyle w temacie. Mam nadzieję, że się coś podobało, coś tam się dowiedzieliście. Teraz w ogóle zobaczyłem, że tu jest taki dymek jakby. Jak ta płytka jest... Moment. Tak jest ta płytka. Ten dymek jest idealny, jak jest ten kondensator. Czyli on musiał się dosłownie zdymić, zjarać i tutaj widać, jak wychodziło tą diodą dymek z niego. Poprzedniego. Teraz będzie dobrze.
Kolejna ładowarka FN-Elektro. Tamta miała tutaj woltomierz, amperomierz. Ta tego nie ma. Również 24 V 20 amperów. Płytka sterująca. Tutaj kiedyś naprawiałem diody, wymieniałem. I raz działało, raz nie działało. Teraz tak. 26 V. Prąd nie płynie. Ona była jako dawca wzoru, że tak powiem, części. I sobie płynie tam 7 amperów i się ustala. Napięcie rośnie. Tryb manual. Tryb auto. Zacinała się na fazie soft startu. To właśnie to miganie, miganie. Teraz słychać, jak ona stopniowo zwiększa prąd. No i teraz wchodzi prawidłowo na zielone pole, ponieważ jest 28 V. No i tam około tych 2 ampery. Ale ona cały czas migała, prawo, lewo, prawo, lewo, coś się tutaj nie chciało załączyć. I odkryłem, że ta płytka, bardzo prawdopodobne, że od ruszania, naciskania, no nie wiem, poprzednich moich prac uszkodził się ceramiczny kondensatorek. Tak. Teraz dałem zwykły. Tu było 100 nano ceramiczne, połamane w taki sposób, że jak chciałem poprawić luty na nim, to jedna strona odpłynęła i właśnie on coś nie przewodził w torze zasilania, znaczy w torze sterowania. Tutaj jest taki tranzystorek i on steruje tym tyrystorem, który steruje tym tyrystorem. To nie działało. Tutaj też widać były kondensatory wymienione na lepsze, nowe, niskoimpedancyjne, ale nie SMD, tylko zwykłe. Tutaj trochę przez zwarcie właśnie w układzie zasilania ten polyfuse trochę wypalił płytkę, no ale zostało to ogarnięte, naprawione, ładowarka działa, a mogłaby pójść na szrot. Także no, czasem ciężko znaleźć, no ale zwłaszcza jak się ma drugie urządzenie na wzór, to się udaje. Tutaj mam takie, to właśnie dzisiaj naprawione i się okazało przy sprawdzaniu tego, że ta czasami coś nie działa. Sytuacja wyjaśniona, także oby potem się obyło bez żadnych przygód. No, a tutaj jest winowajca. Tak on wygląda. Po prostu jedną stronę miał ułamaną, odczepioną.